Witajcie, witajcie. Mamy dzień czwarty murowania. Praktycznie końcówka tego dnia. Dzisiaj cały dzień nas straszy deszczem. Mamy tamte ściany już wyciągnięte na 5 warstw. Jeszcze sobie ten rząd pociągniemy na piątą warstwę i będzie można obsadzić te dwa narożniki ostatnie, żeby można było to już zamykać. No i zaczęliśmy robić już te wewnętrzne ściany i tamten winkiel, który robimy od poziomicy. I tutaj już będziemy robili przepust. Przepust ma się zacząć na tym rzędzie i tutaj będziemy wstawiali rurę. Zrobimy to sobie tak, żeby było o, w ten sposób, żeby mieć troszkę luzu, bo tą rurę będziemy wstawiali ze spadkiem. Opsa. I z tego poziomu będziemy szli w tamtą stronę. Tam już też mamy wycięty jeden bloczek, na którym będzie ułożona rura przepustu. Tu od razu będziemy montowali 160, tak żeby nam się one ładnie złożyły. Spadek robimy około 1,5%. Około 1,5%. Więc mamy mieć różnicy na 10 metrach, które tu mamy, 15 cm. Dobra, to będzie w ten sposób do wycięcia. Opsa. To będzie w ten sposób do wycięcia i znowu zaczyna wkurwiać deszczem, że tak powiem brzydko. Że tak powiem brzydko. Jakoś tak. Jakoś tak. Dzisiaj już długo nie podziałamy, tym bardziej, że już znowu zaczyna coraz większy padać. Ale jeszcze mam nadzieję, że ten rząd damy rady ogarnąć. Tu już wewnątrz też mamy jakiś front zrobiony, także w międzyczasie będziemy sobie to doklejać. W koło ostatnie pociągniemy w dniu jutrzejszym i systematycznie tu będziemy już murować od poziomicy.
Jeszcze trochę ich zostało. Także podejrzewam, że jutro tego nie damy rady szafnąć. Ale i tak nie jest źle. Na tyle bloczków, na takie winkielki całkiem spoko. Samego murowania wam codziennie będę pokazywał, bo się zanudzicie. Ale co jakiś czas jakąś wrzutkę zrobimy. Weźmiemy rurę od razu. Tu będziemy mieli jeszcze 20 cm, 15 cm. 15, nie 20. XPS-a na zewnątrz. I zaraz zobaczymy, czy wystarczy nam ta krótka, czy trzeba będzie długą. 7 cm wchodzi. 15 i 7. W zasadzie na styk by i ta starczyła. Więc zrobimy sobie tutaj tą. Tu zrobimy sobie tą, a w środku ustawimy już tą dłuższą. Przepust będziemy mieli jeszcze w tej ściance i w tamtej ściance będzie wychodził pion. Tą na razie możemy odłożyć. I coraz większy deszcz zaczyna uczyć się padać. Także za dużo nie popracujemy już. To sobie od razu obsadzimy. To sobie od razu obsadzimy. Jebaniutki. Cyk. Patrzeć, żeby w dobrą stronę to zrobić. Żeby w dobrą stronę nam spadek wyszedł. I tak, tam prawie na zero. I tutaj jest za dużo jeszcze. No i tu mamy już około 7 mm pewnie wyjdzie, więc zostaje. Więc tak zostaje.
No masakra z tą pogodą. Człowiek chce pogonić trochę. I co? Zaraz po robocie. I cały misterny plan wpis dół. Przynajmniej ten przepust ogarniemy. Ładnie uzupełnimy od razu. Cyk. I jeszcze raz kontrolnie zobaczymy spadek. Czy chociaż w dobrą stronę idzie. No i elegancko. Elegancko. Przyczepimy sobie sznurek od razu. Może jeszcze coś tam domurujemy. Albo i nie. Jak nie urok. Zobaczcie, co się dzieje. Spróbuję chociaż ten jeden jeszcze ogarnąć. To już wiatr trochę za duży. Wszystko rozmoczy zaraz nam. Piknie, piknie. No nic, pozakrywamy to sobie. I tyle.
Zobaczcie, co się dzieje. Na chwilę się schowałem, ale podejrzewam, że będzie dzisiaj fajrant. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą pracę. Z pogodą nie wygramy. Uff. Plan był ambitny, ale niestety. No nic, tutaj obsadziliśmy sobie ten przepust. Jeszcze ten górny udało się wkleić, ale już zaprawa się rozrzedzała, więc spoina zostanie uzupełniona w dniu jutrzejszym. Zostawiamy to tak jak jest. Tych też nie udało się obsadzić na szósty rząd. No ale to nic, jutro na spokojnie to ogarniemy. Tu będzie wychodził w części garażowej w samym rogu pion do góry i on kolanem później zejdzie w ścianę i będzie szedł po ścianie do samej góry. Jeden i drugi będzie szedł tutaj przy wejściu zaraz. Też jeszcze jeden pion. Muszę wziąć jeszcze jedną rurę na przepust. I cóż, tak to wygląda. Plan był taki, żeby jutro praktycznie skończyć, ale no przez ten deszcz raczej nie ma szans. Mam nadzieję, że jutro będzie trochę lepsza pogoda i uda się to ogarnąć. Jeszcze zostało trochę tych wewnętrznych ścianek do pomurowania. Także będzie jeszcze 2 dni. No ale nieważne, ważne, żeby to zrobić. Tu już troszkę zabawy jest, no bo te dwie ścianki od poziomicy się muruje. Tutaj też jeszcze 3 do góry, ale już będzie można też zamykać. To no i tam przy wejściu zostawiamy sobie to na sam koniec, żeby można było jakoś chodzić, żeby była komunikacja. Także w pierwszej kolejności zamykamy sobie wszystkie wewnętrzne w dniu jutrzejszym. Myślę, że jutro już troszkę więcej nagramy z tego murowania. I tyle, tam jeszcze schody musimy wyciągnąć od razu. Także już więcej skakania niż murowania zostało. No i jeszcze takie z szybszych tematów to te dwie ściany. Ta i ściana łącząca część mieszkalną z garażem. No i dobra, nie będziemy przedłużali. Oceniajcie, komentujcie i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, hej.